Teraz sto sześćdziesiąt lat historii wrocławskiego zoo. Ogród został otwarty dziesiątego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku. Z okazji jubileuszu przygotował wiele atrakcji, między innymi pokazy archiwalnych odcinków legendarnego programu telewizyjnego Z kamerą wśród zwierząt realizowanego przez T V P trzy Wrocław. Były pokazy karmienia zwierząt i spacery z ich opiekunami. Natalia Bazler.
Mija sto sześćdziesiąt lat od otwarcia bram wrocławskiego ogrodu zoologicznego. W tym czasie ZOO Wrocław stało się piątym najchętniej odwiedzanym ogrodem zoologicznym w Europie, ale wiedzie prym także pod innymi względami, o czym warto się przekonać podczas wielkiego jubileuszu. dwanaście tysięcy zwierząt, ponad tysiąc gatunków. Największy mieszkaniec zoo – słoń indyjski, najmniejszy – mrówka grzybiarka. Wrocławskie zoo to najbogatszy ogród zoologiczny w Polsce pod względem liczby gatunków. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Dziewczyny najbardziej żyrafy.
Foki na razie mi się podobały i pingwinki.
Zawsze podwodny świat. Tam jest przepięknie i chłopacy są po prostu w niebo wzięci.
Afrykarium, największe oceanarium w Polsce, jedyny obiekt na świecie poświęcony zwierzętom Czarnego Lądu. Otwarty ponad dziesięć lat temu, także i dziś przyciągnął tłumy. Pierwszy raz jesteś w Afrykarium?
Nie, drugi.
I co, znowu robi to wrażenie po raz kolejny?
Tak. Czyli oderwał głowę i ja.
Jak wygląda obiad pantery mglistej? Albo śnieżnej. Podczas sto sześćdziesiątych urodzin zoo opiekunowie przygotowali kilkadziesiąt pokazów karmień.
Jeśli chodzi o żywienie panter śnieżnych, u nas w ogrodzie głównie żywią się wołowiną.
Co nie dla wszystkich jest oczywiste. Pizza, chipsy czy kanapki w zagrodach zdarzają się często, dlatego Gang Zoo, czyli grupa edukatorów, przygotował z okazji urodzin spacer edukacyjny.
Będziemy też rozmawiać o zwierzętach, będziemy oprowadzać po ogrodzie. Może nie po całym, ale przy, będziemy się zatrzymywać przy tych zwierzętach, które jakby najbardziej są narażone na tą miłość, w cudzysłowie, turystów.
Nie wolno było mówić o małpach i o osłach, bo się to też jakoś kojarzyło.
A dla miłośników historii specjalne pokazy legendarnego programu telewizji Wrocław Z kamerą wśród zwierząt, nadawanego od lat siedemdziesiątych do dwa tysiące drugiego roku.
Program był nadawany w niedzielę bodajże, w takich godzinach wczesnopopołudniowych. No wszyscy oglądali, także y, zawsze była jakaś ekscytacja.
jedenastu dyrektorów i wiele przemian. W ciągu stu sześćdziesięciu lat ogród rozrósł się wielokrotnie. Zmieniła się też jego misja.
Zewoluowały od tego miejsca, gdzie przede wszystkim prezentowaliśmy zwierzęta dla uciechy zwiedzających i rekreacji, do miejsca, które prowadzi ochronę zagrożonych gatunków, ich hodowlę, edukuje społeczeństwo z zakresu ochrony przyrody.
Wielki jubileusz zoo potrwa do niedzieli. Na zwiedzających czeka największe w Polsce terrarium i wiele atrakcji. Jutro odsłonięcie Alei Gwiazd ZOO Wrocław, czyli najsłynniejszych mieszkańców ogrodu. ZOO Wrocław, Natalia Bazler.
W jubileuszu wrocławskiego zoo my też bierzemy udział. O godzinie dziewiętnastej dziesięć zapraszam na rozmowę Natalii Bazler z Gangiem Zoo, czyli Bożeną Pałczyńską, Łukaszem Brzezińskim i Karolem Bublem.